Gdzie jest... Gdzie jest moje... Co jest?
O.
Patos. O, dobra.
Potatos.
Potatos, będę grał w Potatos.
O, The National Anthem, the, to jest level.
Co, co, Anthem?
The National Anthem.
<laughs>
Wiesz, co to jest?
Nie mam pojęcia.
Wiesz, co to jest? Więc to jest taki... To jest, to jest taki level... To, to ma nutę od Radioheada, co nie? Radio...
No.
No to jest, jest taki normalny, dosyć taki hard demon przez większość, ale potem jest wszystko randomizowane. Basically to kurde jeden. Coś. Potem kurde to po prostu wszystko się sra.
Aha.
Bo muzyka też się robi taka okropnie chaotyczna, więc potem to też jest takie strasznie. No Viprin to showcase'ował nawet ten level.
O lol.
Nie wiem, fajny kinda jest.
Okej, widzę.
Także to, to jest, to jest, że gdyby jakby coś tam widać, że ma, miało
No. Jesus, ale k- w sensie jest taki rzyg, ale to jest klimatyczny rzyg.
No w sumie.
jakby klimatyczny żyg. Ale ma sens, to jest klimatyczny żyg.
Mm. Leci na kwoty.
Uwielbiam <laughs> gadać o klimatycznych rzygach.